Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Robimy sobie dzisiaj zapowiedź walki Fury versus Dillian Whyte. Za kilkanaście godzin rozegra się to spotkanie. Oczywiście faworytem wielkim jest Tyson Fury, ale chciałem dzisiaj porozmawiać bardziej o jego rywalu, o Dillianie Whyte'cie. Więc tak, dziwi mnie, że najbardziej doświadczeni dziennikarze jeszcze nie zauważyli pewnej bardzo ważnej rzeczy. Otóż wszyscy mówią, że tutaj nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, że Dillian Whyte przestał się udzielać w mediach, że nie promuje tego pojedynku. Natomiast moim zdaniem to wygląda troszeczkę inaczej. Oczywiście też chodzi o pieniądze, bo tutaj ten podział jest no, tutaj różnica w tym podziale jest ogromna, ale chciałbym zauważyć jedną rzecz. Frank Warren informuje na Twitterze, że walka może zostać odwołana. Wszyscy nagle zastanawiają się, gdzie jest Dillian Whyte, co się z nim dzieje. Zauważmy jedną rzecz. W tym momencie, gdy znika Dillian Whyte z mediów społecznościowych, nikt nie mówi o Tysonie Furym, gdzie Tyson Fury jest w ogóle królem marketingu, gdzie Tyson Fury, z tego co pamiętam, to również miał zniknąć z mediów społecznościowych. No ale zaczął się oczywiście udzielać. Dlaczego? No bo to jest Tyson Fury, tak? On nie potrafi być cicho i zawsze, zawsze będzie coś tam mówił w kierunku swojego rywala. Wczorajsze ważenie obejrzałem sobie tutaj z powtórki. 120 kg i 100 gram Tyson Fury, 114 i 800 gram Dillian Whyte. Ale wracając do Dilliana Whyte'a, że on nie promuje tego pojedynku. Zauważmy jedną rzecz. Wszyscy mają go na ustach, wszyscy mówią o tym pojedynku i wszyscy się zastanawiają, czy ten pojedynek w ogóle się odbędzie. Czyli według mnie to jest taka forma promocji bez promocji, tak? Bo wszyscy nagle zastanawiają się, wszyscy nagle mówią i czekają na ten pojedynek, mimo iż właśnie Brytyjczyk tutaj przestał się udzielać. To jest najlepsza forma promocji, jaka może być, bo każdy ma w głowie, co się stanie, czy dojdzie do tego pojedynku, czy nie dojdzie, czy w jakiej formie będzie Dillian Whyte.
I jeszcze chciałem właśnie o tej formie tutaj króciutko powiedzieć. Wszyscy tutaj stawiają, ja sobie zaraz może zobaczę, jak to wygląda ze strony bookmacherów. Gdzieś tutaj sobie zaraz sprawdzimy, jak to wygląda u brytyjskich bookmacherów. Momencik, momencik, zaraz sobie sprawdzimy. Gdzie tu jest boxing? Gdzie tu jest boxing? Jest boxing, ok. Tyson Fury zdecydowanym faworytem. Tutaj mam euro 20 na Tysona Fury'ego, 5 euro na Dilliana Whyte'a. I teraz tak. Ile czasu Dillian Whyte czekał na mistrzowską szansę z Deontayem Wilderem? Ponad 1000 dni. Zawsze, zawsze domagał się tego pojedynku. Jest czempionem interim WBC. On marzył o tej walce mistrzowskiej. Nie sądzę, tak jak właśnie pisał Frank Warren na Twitterze, żeby ta walka była odwołana, ponieważ no tutaj podział majątkowy jest, jaki jest, ale tutaj no Dillian Whyte na pewno by takiej swojej szansy nie zmarnował, także no to trzeba mieć na uwadze, tak? Czekasz cały czas, kilka lat na taki pojedynek i co, nagle pstryk, pstryk i nie ma? No nie, no tak, tak nie, no Dillian Whyte sobie z tego doskonale zdaje sprawę, tak? Poza tym w jakiej formie będzie. Ja wiem, że Dillian Whyte lubi sobie lekceważyć rywali od czasu do czasu. Pamiętamy też walkę z Mariuszem Wachem, gdzie był no totalnie nieprzygotowany i mogło dojść nawet tutaj do może nie tyle sensacji, co niespodzianki. No i moim zdaniem no Dillian Whyte tego pojedynku by nie odpuścił. W jakiej formie będzie? Nie wiemy tego, ale myślę, że naprawdę tutaj będzie bardzo dobrze przygotowany, że będzie w formie życia, bo na tą walkę, tak jak mówię już, czekał tyle czasu i na pewno nie odpuści. Na ważeniu wydawał się w bardzo dobrej formie, tak? 114 kg, 800 gramów. Także no tutaj możemy się spodziewać naprawdę, naprawdę wielkich grzmotów. Nie wiemy też, jak będzie przygotowany do walki Tyson Fury.
bo ten człowiek jest nieprzewidywalny. Oczywiście Team Gypsy King z mojej strony, ale tutaj naprawdę spodziewam się wielkiej, wielkiej ringowej wojny, bo fight card oczywiście nie porywa. Walczy Polak Bociański również z Furym, ale Tomim zobaczymy, jak mu pójdzie. Także z mojej strony to tyle. Czekajmy, czekajmy, bo naprawdę moim zdaniem ten pojedynek może być nawet walką roku. Tak mi się wydaje. No oczywiście tutaj nie wychodzę naprzód, poczekajmy, zobaczymy. AntKowiak Boxing Team, 23 kwietnia 2022 roku. Trzymajcie się, cześć.